Witajcie szanowni oglądający. W tym odcinku przedstawię Państwu, co wysiewam już dziś lub jutro oraz zawartość tych oto paczek, worki z ziemią do wysiewu. Tu widzicie Państwo Fredkę, która podgląda nowo zamieszkałego kocurka. Na niego wołamy kotek, nie wiemy jak go nazwać. A oto nasiona, które na pewno dziś lub jutro wysieję. Posegregowałam właśnie papryki. Tym razem się na polskich skupiam i epizodycznie z mojego zbioru lub z zakupów poczynionych rok lub dwa lata temu w nieoryginalnych opakowaniach. Czerwona trapez, fioletowa loran, żółta Giallo di Asta, to są papryki słodkie. A tu papryka ostra, ale nie tak bardzo. Napis ma P C R. Dosyć grubawa. Z ostrych wysieję na pewno jeszcze słoniową elefant. Do tego pierwszy raz w życiu ozdobny ryż. Ryż lubi rosnąć w bagnie, w wodzie. Około pół metra wysokości. Opis mówi, że gdy ryż ma mniej więcej osiem centymetrów, albo, poczekajcie, osiem liści, sorry, to wtedy przebarwiają się na kolor ten purpurowy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taka ciekawostka. Dalej. Bazylia, ale nie o zielonych liściach. Por, elefant, słoń. Długą część białą ma mieć. Seler, tylko ten będzie wysiany. Giant Prague, jakoś tak się nazywa, gigant niby. Tak czy siak przy nawet kiepskiej uprawie powinny być zgrubienia większe niż z innych selerów. Pora być może, że jeszcze inną odmianę wysieję. Pierwszy raz w życiu sieję truskawki. Sorry. Drugi raz. Pierwszy raz była próba poczyniona chyba ze dwa lata temu z nasion w nieoryginalnym opakowaniu zza wschodniej granicy, ale efekt był znikomy, nic nie wykiełkowało. Moja w tym na pewno wina, bo nie dopilnowałam. Pelargonię miks kolorków również wysieję. Siałam pelargonię już parokrotnie, ale w znacznie późniejszym terminie, marzec jakoś tak. Teraz chcę wysiać już, już.
Dalej, Thunbergia, miks kolorów. Tu na, na opakowaniu widoczny jest kolor biały. Czy rzeczywiście będzie biała? Nie wiem, zobaczymy może. Heliotrop, pachnący wanilią. Wspaniała burza niebieskości w ogrodzie jest widoczna. Kiedyś w ogrodach wilanowskich byłam i dziwiłam się, cóż to za szpaler był około półmetrowych roślin. Taki ciąg niebieski. Potem się okazało, że był to heliotrop. Można wysiać samemu właśnie teraz. On dużo czasu potrzebuje, by zakwitnąć, więc wysiewając teraz, będziemy mieli kwiaty już w lipcu. Dalej szałwia. Dwa kolorki. Ta taka czerwień z różem, jakby dwubarwna. Kiepskie mamy efekty mojego siewu szałwi, nie udawały się. Jakieś takie wychodziły. Teraz atak przypuszczam na nowo, gdyż powstała ta nowa kwatera dla moich rozsad, sadzonek i w ogóle do uprawy pod zadaszeniem. Inne warunki będą. Tu natomiast w takim ciemnofioletowym kolorze szałwia. Coś z aksamitek wysieję. Drobno, wąskolistne, drobnokwiatowe. Nie przepadam za tego rodzaju aksamitkami. Nie przepadałam, sorry, póki nie poznałam ich w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Bardzo spodobały mi się listki. Kwiatuszki też wrażenie robiły, ale listeczki są drobne, prześliczne. I pół metra osiągają, bardzo się rozkrzewiają. W kolorze białym, prawie ekri. No dobra, tu się jeszcze zastanawiam, czy to siać teraz, czy nie. Możliwe, że parę sztuk wyrzucę. Laki. Astrów mam dużo, ale nie wszystkie będę siała. Bylinki jakieś skalne. Tu dla kota trawa i owies to na pewno do wysiania. A teraz przechodzimy do paczek. Tą otworzę na końcu, tu już widzicie logo, ta mnie bardzo ciekawi. I ta. One mają domieszkę czegoś, pewnego składniku, z którego nigdy wcześniej nie miałam w ziemiach, które kupowałam. Nie chodzi o perlit, nie chodzi o nawóz. Te ziemie są przeznaczone do wysiewu. Zdaje się, że poza tą, nie jestem pewna, ale ten rodzaj ziemi używają w szklarniach profe-, no, profesjonaliści. Dobrze, otworzę i dopiero włączę się tu na nowo. O, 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 koteczek na półkę podąża w międzyczasie. Kocurek, kotek, kotek. Dziś się strzyżemy troszkę. Kotek.
Gotowi jesteście, szanowni widzowie? To do dzieła. Wszystkie te widoczne ziemie kupiłam na Allegro od różnych sprzedawców. To jest opakowanie, które zawiera trzy worki po dwadzieścia litrów. Tak było w ofercie u sprzedawcy. Wychodziło taniej niż kupując pojedynczy worek. Czyli sześćdziesiąt litrów tego rodzaju ziemi kupiłam za pięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A co jest takim składnikiem, który mnie zaintrygował? Tu mamy producenta Kalinowa i też tak sprzedawca nazywał się. Spójrzcie, widzicie, co tu jest napisane? Wzbogacona o glinkę, bo perlit niejednokrotnie występuje, włókno kokosowe również, nawozy również w innego rodzaju ziemiach, ale z glinką, która zatrzymuje wilgoć i dzięki niej rzadziej możemy podlewać sadzonki. To już rzadko gdzie występuje, bo już się zorientowałam w tym temacie. A na pewno nie przy takich powszechnie dostępnych ziemiach w marketach. Otworzę, pokażę. Te paczki przyniesione zostały z bardzo zimnego miejsca, blisko zera, ale zero nie było na termometrze widoczne i struktura może być pewnie zbita. Czy coś w ten deseń, <laughs> jak się mówi. Zaraz sprawdzimy. Zaglądamy. Złe oświetlenie chyba jest. Kawałów nie ma, puszysta jest ziemia. Wyjmę i podejdę. Nie, nie podejdę, bo rozsypię. Spójrzcie Państwo. Nie chcę nabrudzić za bardzo. Taka struktura tej ziemi, puszysta, przepuszczalna, ale nie do końca. Tak wygląda po uciśnięciu. Perlit widoczny, nie za duża ilość. No i drobinki glinki też czuć jest w paluszkach. Drobnostkę taką. Dobrze. No chciałabym, żeby te sadzonki w tym sezonie mi lepiej rosły, nie powiem. Także takie testowanie będzie podłoża. Teraz przechodzimy do tego opakowania. Znajdują się również tu trzy worki po dwadzieścia litrów, ale w tym przypadku nie było promocji, że taniej jest przy zakupie trzech. Jeden worek kosztował szesnaście złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. Teraz otworzę.
I to, tak jak i to, pochodzą od tego samego sprzedawcy z Allegro. Do paczkomatu było zamówione w osobnych skrzynkach, bo rzecz jasna, yy, skrytkach, bo rzecz jasna skrytki mają swoją wielkość, prawda, gabarytową. Oto przed Państwem firma znana, Kronen. Ja ją znam, w przeciwieństwie do tej. Ta ziemia do wysiewu również zawiera glinkę. P H przyjazne jak najbardziej. A w przypadku kalinowy jest deko niższe. Ale to jest wszystko tak jak trzeba, by nasiona dobrze wykiełkowały. Otwieramy. Jaka różnica będzie? Tu już perlit nie jest widoczny. Nie zwróciłam uwagi w opisie, czy zawiera perlit, ale to jest nieistotne. Najważniejsze dla mnie jest to, że z, tak, z tą glinką jest puszysta. Nie wyczuwam tu ani w tej, ani w tamtej ziemi grubych kawałków. A nieraz się w ziemi do wysiewu, oj, trafiały. Nie jest skawalona, twarda tam wewnątrz. Data zapakowania do worków widoczna. Przeczytajcie Państwo na odwrocie, co tu jest napisane na temat składu. Proszę pauzę robić, kto nie wie, że tak można. A na odwrocie tego woreczka taki tekst widnieje.
Fretusia, wiesz, że tu jest kotek obok? O, już kotek się odzywa i już kotek schodzi. Weź, zabierz ją. Co, kocurku? Koleżanka przyszła do mnie, nie do ciebie. No właśnie, tak, Fretusia? To jest kobieta, a to jest mężczyzna, tylko nie pryśnij mi tu zaraz, panie kolego, moczem. <laughs> No i taka to zabawa. Dobra, do widzenia. Taki to mały przerywnik nastąpił. Wybaczcie, no ale kotów cztery w domu to nie w kij dmuchał. Wszechobecne są o różnych porach. Teraz otwieramy ten zakup, który kosztował czterdzieści siedem złotych trzydzieści jeden groszy za osiemdziesiąt litrów. Substrat uniwersalny. Producent Hartman. I powiem Państwu, że nigdy w życiu nie kupowałam tak drogiej ziemi. To jest pierwszy raz. Tak wygląda opakowanie. P H pięć i pół, sześć i pół, czyli jeszcze deczko inaczej niż po, tu pokazanych. I wygląda ziemia tak mocno sprasowana, to co teraz widać. Ciemna, niczym czarnoziem. A muszę Wam powiedzieć, że będąc w Malborku, zachwyciły mnie tamtejsze pola wokół zamku, w okolicy. Tam jest wilgotny, żyzny czarnoziem. Coś pięknego. Jak będziecie kiedyś, to zobaczcie sami, z ciekawości. Dobrze, tu należy rozkruszyć troszeczkę, ale frakcja jest drobna. Pachnie. Pięknie pachnie. I tak, pozwoliłam sobie na tak drogi zakup ziemi, jak dla mnie, żeby na początku już miały dobrze roślinki, młode siewki, a później zostaną posadzone w kompost zmieszany z ziemią rodzimą lub też którąś kupną. Kocurku, nie możesz tam wejść. Tu była Frecia. Wąchała te nasiona, ta piękna kotka. Podobała się, tak, koteczku? Oj, biedne to stworzenie. Chodź, idziemy na półeczkę. Dawaj, come on. Come on, dawaj chłopak, hop. No piękny masz ogonek, tak? Piękny. Piękny. Powąchaj tu dłoń od ziemi. A śnieg dookoła, co? Taki śnieg.
No dobra, już, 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 bo ja muszę dalej nagrywać. Co jeszcze pokażę Państwu, to zawartość tego worka, który kupiłam już, ojejku, jejku, może ze dwa miesiące temu. Sterlux Premium, podłoże do wysiewu i pikowania. Też droższe deczko niż e, zwykle kupuję. A dlaczego kupiłam ten rodzaj podłoża? Nie wiem. Bardzo możliwe, że chciałam cenę uśrednić. Nie najdroższe, nie najtańsze. Pewnie dlatego akurat wybór padł na tą firmę. Tu jeszcze wróćmy do Hartmana. Czytamy, kto jest zainteresowany. A teraz to otworzę. Znajcie me poświęcenie. Ja chora z katarem, ale daję radę. Na szczęście nie jest to duży katar. Na tyle tylko, że zatoki bolą głowa. A tu w oranżerii widzicie, jaka temperatura. Nie za wysoka, chłodno. Ale dobra, niechaj będzie. Miejcie rozeznanie tuż przed rozpoczęciem sezonu. Ta ziemia jest ciemna, mokra i drob- grubych części nie wyczuwam w żadnym z tych opakowań, które teraz pokazałam. Dobrze. Wilgotna, najwilgotniejsza z tych, które otworzyłam. Ale może też znaczenie ma to, że te zakupione niedawno przyszły z bardzo zimnego miejsca, a ten worek stoi tu ponad tydzień. Zatem kończymy filmik. Życzymy najlepszego, jak zwykle. I co, kocie? Do czego zapraszamy Państwa? Powiedz do zasubskrybowania kanału, do pisania komentarzy, na które Mardar nie zawsze odpowiada, ale czyta z zaciekawieniem i szanuje Was, widzów. Nie mam czasu, wiecie, wybaczcie na to. Czasem odpiszę. Kiedyś tak nie było, ale no zmieniło się, bo też i w życiu różny czas nadchodzi. Taki, kiedy mamy więcej czasu, mniej. No, są rzeczy ważniejsze. A wiecie, cztery koty absorbują. Do tego praca, obowiązki domowe. No dobra, najlepszego. Widokiem Russelli equisetiformis zakończam ten filmik. Ona ma w sezonie burzę czerwonych, drobniutkich kwiatków i pierwszy raz bardzo dobrze mi się przechowuje. Przyjechały sadzonki z Hiszpanii.
Na eBay zakupiona i tam polecam Państwu również kupić, bo tej rośliny nigdzie nie można kupić. Absolutnie. Jest niebywale ciężko ją znaleźć. A jeszcze występuje w kolorze kwiatów białym. Mniej efektowna. I to, co widzicie, to są dwie sadzonki. A to potrafi urosnąć na metr i wszerz, i wzdłuż. No, do widzenia. Kliwie moje na szczęście odżyły. Trochę straciłam pewnie, bo gdzieś tu są białe oraz o takich długich kwiatuszkach wąskich, ale niestety nie wiem, które są które. No to cześć.